Dobra.
Halo, no halo.
No.
Kewcio?
Słuchaj, bo tutaj jest problem mały z serwerem, bo tutaj koledzy się zbugował nuker i nie wiemy, o co zbytnio chodzi, bo kopaliśmy na Ale nie, no bez kitu, kopaliśmy na cheatach i na...
No halo, no. Dobra, już sobie nie żartuj, nie żartuj sobie. Nie żartuj se.
Nie żartuję, no daj mi się powiedzieć, czemu, co to jest za helper, że przerywasz nam?
Nie żartuj se.
No to...
Czemu banować nie możesz?
Tepnij się do nas i zobacz, że koledze się zbugował nuker i on kopie wszystko.
Dobra.
Znaczy, nie wiem, myszką się zbugowała i kopie wszystko. Nie wiem, czy to jest cheat.
Mieszko.
No myszką się zbugowała i kopie szybko ten, wszystko dookoła. I nie wiem, czy to jest cheat.
Jaki on ma nick?
Fan Remka.
Ale. Przecież on z myszką sobie normalnie rusza. Na tym, na fusta.
Weź, Kamil, włącz nukera na chwilę, bo ty chyba...
Nie ma nukera, jakbym miał nukera, to by wszystko biło.
Czekaj, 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 ale czekaj, czekaj, czekaj.
I by widziały na tym, na teksturpaku, że to bije.
No a co to jest teraz?
Gdzieś zbugował się.
Patrz, zbugowała mu się myszka i co to jest?
Czekaj.
I to, co to jest? To jest ten...
Czy... LOL.
No i myszka mu się zbugowała.
Gdzieś zbugowało mi się tak
Mówię.
Ty chyba...
jakoś.
Ty masz nukera.
Nie mam, sprawdź mnie.
Nie, no myszka, weź go sprawdź. Myszka mu się zbugowała.
Nukera masz.
Myszka mu się zbugowała.
Nukera masz.
Myszka mu się zbugowała.
To widać.
Czemu? Zbanujesz się słusznie, tak?
Sprawdź mnie, idioto.
Ja to nagrywam, Bo to jest nie...
Dobra, no dobra.
Sprawdź go. Możesz go sprawdzić.
To Skype?
Poczekaj.
Ej, w ogóle...
Te, oby na pewno?
Nie, ten drugi.
Podaj normalnego.
To jest normalny.
Podaj normalnego.
No to jest normalny, idioto.
Normalnego podaj, 3 minuty masz.
Normalny. No to jest...
Jak nie, to masz bana.
No zaproś, zaproś. To cię zaakceptuję.
No zobaczymy.
No zaproś.
Zobaczymy.
No podaję ci, to mnie zaproś.
No zobaczymy.
No zaproś.
Jeśli się nie działa, to jest oszukiwanie administracji.
No to ban niesłuszny.
No zaproś mnie, idioto, na tego Skype'a.
Poczekaj!
Co drzesz mordę?
Jak, czemu krzyczysz na graczy? To się wszystko nagrywa.
Kto ci pozwolił, czy na mnie ryja?
A to zaraz, ja to krzyczysz na graczy. Wybierasz na nich presję.
<laughs> Ja wcale nie grożę
Krzyczysz na graczy, mam nagrane. Jeszcze próbujesz oszukać graczy.
Zaprosiłeś?
To jest bardzo poważne wykroczenie.
No, a no jest. Dobra.
Ej, on chyba uciekł ze sprawdzania, zobacz, tepnij się do fana Remka.
Dodałem cię.
On uciekł. Takie dobre pluginy macie, że on się tepnął do mnie.
Czemu? No co mnie te... Czekaj. Już udostępniam. A nie możesz przez TeamViewera.
Nie.
A czemu?
Bo nie ma czemu. Przez tego.
A co mnie obrażasz?
Nie obrażam cię, to był taki mały komplement.
Obrażasz.
Dobra.
Fuck, nie wierzę. No i znowu ci uciekł, co ty robisz? Jak ty go pilnujesz?
Boże, ogarnijcie się.
Czekaj, mam crasha. No crasha mam, czekaj.
No, on ci ucieka.
Ogarnijcie się, dobra, masz bana.
<laughs> Za co? Nie, nie możesz
No nie
3
dać bana.
banuj, crasha mam.
minuty, 3 minuty minęło. 3 minuty minęło.
Mówię, że crasha mam.
Nie, nie, nie możesz dać bana.
Dawaj, szybko, dawaj, masz tylko jeszcze minutę albo dwie.
Ale ja mam crasha. Jak ci mam przyjąć?
To ogarnij komputer. No Boże, ogarnij się, nie uciekaj nawet.
Ale możesz jeszcze, musisz sprawdzić jeszcze przez SS-y. Jeśli nie może, nie ma...
Przez SS nie robię.
Ale musisz. Taka jest.
To Team Weaver.
Nie robię przez SS.
Musisz.
TeamViewer, dawaj.
Ja robię Skype'em.
TeamViewer albo SS-y.
Dawaj Team Weaver, mówiłeś.
TeamViewer albo SS-y masz do wyboru.
Mam TeamViewera, dawaj.
Nie, dawaj SS, jak on tak mówi.
Nie, bo nie mam SS-a na tym kompie.
Trudno, screenshot pobieraj.
Nie możesz mu kazać pobierać rzeczy.
Ale dawaj TeamViewera.
Jak nie, właśnie mam taki obowiązek.
Nie, nie możesz. Nie, nie możesz.
Masz ci podaję do TeamViewera i sprawdzasz.
Przez TeamViewer. Jeśli dajesz ci już ten.
A ty, ten kolego, ten PIEGUS, to wyjdź z tego kanału, bo nie jesteś sprawdzony.
Ale nie, bo on ten mi pomaga.
Nie mogę.
A w ogóle za co mnie sprawdzasz?
No to co żyć?
Typhon mi tutaj kazał być. Mogę ci dać
No to idź na
Dobra, już
nawet SS-y.
dwójkę.
uruchamiam.
Idź na dwójkę, pewnie cię przyniosę.
Nie, nie, nie. Typhon mi tutaj kazał być z Kamilem. Mogę ci dać nawet SS-y.
SS-y masz?
Masz tego TeamViewera?
Tak, mam SS-y z rozmowy.
Tak, mam tego TeamViewera, poczekaj. SS-y z rozmowy, brawo.
Dobra, to czekaj, to
A sam się mylisz w kłamstwach.
ci podam.
Tak samo.
No dobra, zapraszam na ten Skype'ie. Znaczy, no, <laughs> mam ci.
Dopiero teraz, jak już przed chwilą wyłączyłem tego Skype'a, weź mnie lepiej nie wprowadzę w błędy.
No już mi działa.
Ty uciekłeś znów.
No jestem.
No nie macie.
Jak to mi nie ma?
Boże, no nie macie, ogarnij się, bo zaraz zostaniesz ban na serio. Masz nie uciekać. Nie uciekaj.
Jak ja uciekam? Czekaj.
No uciekasz od spawna.
Bo laguje mi komputer.
Nie, no to nie uciekaj. Dobra, masz bana, dobra.
Czekaj, no. Nie no, jestem.
Za co bana?
Skype odpalaj.
Ten ban.
Udostępniam.
Szybko.
No to odpalaj.
TeamViewera czy Skype'a w końcu? Dobra, dawaj.
Skype'a.
Boże, pierw mówisz przez TeamViewera, teraz przez Skype'a. Dobra, nie, masz bana, serio.
A dowody masz? Nie, nie, nie.
Nie mam.
Ja mam nagranie, że on mówił pierw Skype'a, a ty, że TeamViewera. O co ci chodzi?
No bo wy co chwilę mi mówicie jakieś SS-y, Skype, ja już nie ogarniam, nie? Ja się nie rozwoję.
Ale no to ty się słuchasz graczy, co ty masz robić? Przecież ty jesteś helperem.
Jestem.
No właśnie wiem, ja mówię przez TeamViewera czysty jest, o. Dobra, pierw mówię.
Ej, czemu temu nie mam?
Pierw TeamViewera, później zmieniasz temat, a na SS-y. Nie mam jak ci nawet sprawdzić.
A powiem ci, że też mi się tak buguje często myszka, że kopię, kopię i nagle tak ten. Ale tylko na tym serwerze, nie rozumiem tego.
Tylko wiesz, że ten, to wygląda jak nuker i to był chyba nuker.
No ale jak jest czysty, no to jak?
No to sprawdzaj dalej.
Dobra, zminimalizuj tego Minecrafta.
Na życiu.
Na tym, na teksturpaku, że to nie ja.
No a co to jest teraz?
Gdzieś zbugował się.
Patrz, zbugowała mu się myszka i co to jest?
Czekaj.
I to, co to jest? To jest ten...
To...
Czekaj.
Ale po co mu każesz odpalić launcher, jeśli to możesz sprawdzić w
Widzisz, i drugi Minecraft w życiu się włącza.
O, po to, żebym chcę po prostu jego profile zobaczyć.
.minecraft? W .minecraft to się sprawdza.
Nie, chcę po prostu profile zobaczyć, bo może mieć zblokowane foldery.
A w .minecraft to się sprawdza. W .minecraft. Jak ty się dostałeś na rekrutację w ogóle?
Ja, człowieku, nawet nie znasz mnie.
<laughs> No i nie chcę poznać, wystarczy.
<laughs> Poczekaj.
I tak macie zwalony plugin z neta.
Nie mamy zwalonych pluginów.
Nie, nie wcale, a
Nie, nie, tylko że można uciekać podczas
Nie,
sprawdzony z neta.
sprawdzania.
naprawdę nie mamy zwalonych. Po prostu...
No od Fruziaczka plugin.
Podczas sprawdzania można uciekać.
Ale ty miałeś inny nick. Miałeś fy duże i ry też duże chyba.
Jak inny? To jest normalne, przecież cały czas jestem nad tym.
Nie, ty miałeś inny nick.
Chciałoby, żebym zmienił, albo coś dostałbym bana.
Ja mam nawet nagrane, jaki on ma nick, kolego.
Nie, ty miałeś inny nick, a ja nawet mam SS-a, poczekaj.
No to jak zmienia nick podczas gry?
Bana bym dostał albo coś.
Zmienia nick podczas gry?
Poczekaj. Fy miałeś duże, ale teraz masz małe.
Jak to ja niby zrobić niby?
Nie, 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 nie. No, a chcesz zobaczyć? Dać ci SS-a?
Zmienia nick. Ej, czekaj, czekaj.
Ale jak ja to mogę niby zrobić?
Ej, zmienia nick podczas gry, tak? Jest na serwerze i zmienił sobie nick.
Nie wiem jak, ale jakoś to zrobił.
No.
Że mnie to szybciej, bo ja muszę iść na kolację.
Ty dużo. No to idź, dobra, nie żartuję, nie idź.
Dobra, to ja idę z ZW.
No nie, nie, nawet nie, nie. Nie. Nie idź. Dobra, co ma bana.
Za co bana? Nie możesz mu dać bana. Ty tak długo sprawdzasz.
Bo wymiga się.
Przecież jestem, ty, co nie, bo...
Sprawdzasz go 20 minut, chłopie.
No i on nawet nie potrafi pisać beef. Nie wiem, czy on jest taki, że się wyrażę.
Co ty chcesz mi obrazić w celu?
<laughs>
No. Co ty se myślisz?
Nie obrażę go.
Zaraz ci wjadę na chatę, <laughs> jeżeli chcesz mnie obrazić.
Kurwa. Kapa.
Dobra.
Co mnie obraża? Co i bana dostanę.
No za nic ci nie może dać bana, no.
O, dostałem. PIEGUS, zmieniłem nick. Na drugim kompie szybko logłem, włączyłem drugiego Minecrafta i zmieniłem nick. Ale cicho. <laughs> Nie mam bana.
Nie, ale on jest kurwa. Nie masz bana?
Nie, bo jestem na drugim przecież.